Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam hodowców, hodowczynie, ale wszystkich miłośników gołębi pocztowych. U nas zakończył się oblot. Gołąbki już są najedzone. I tutaj tak może chciałem się pochwalić, że rekordzik taki mały padł, bo godzina 49. Oczywiście oblot wkoło domu i to były dzisiaj samice napędzane przez gołębie młode. No tam wszyscy mi tak mówili, żeby tak, większość kolegów mówiła, żeby tak nie robić, żeby nie puszczać gołębi rocznych czy tam dorosłych z gołębiami młodymi. No ja uważam, że każdy musi mieć swoją jakąś tam metodę i należy spróbować. Mi się to sprawdza. Jeden dzień młode napędzają samce, a drugi dzień młode napędzają samiczki. A raczej młode u nas nie latają nigdy same, dlatego że i tak oblot taki trwa u nas dosłownie gdzieś może, jeżeli podzielimy to samce, samice, no to ponad 2 godziny, więc to jest dla mnie długo. Wolę już to zrobić w dwóch drużynach, że tak powiem, niż siedzieć w trzech. Co jeszcze tutaj powiem? Karmimy tak jak zawsze do tej pory, grubo, ostro. Mają chodzić, mają robić w górze wrażenie. Także tak to wygląda. Pokażę tylko, jak tam przygotowane mam. To, co tam zawsze dosypuję do tej karmy, to już tam już tyle razy opowiadałem, że już chyba więcej nie trzeba. Ale tak jak tutaj jest karma dla samic, samców rocznych, tutaj dla młodych nie jest to sam jęczmień. Grubo, syto, mają mieć powera, mają chodzić w górze, a dodatkowo jeszcze do tego wszystkiego, tak jak teraz wszystkich zachęcam, każdy powinien, jeżeli ma dostęp, tak jak na przykład dzisiaj będzie na każdy przedział po 3 listki. No akurat dzisiaj jarmuż, wczoraj były liście buraka. Także gołąbki zaraz tu chętnie, jak już odsuniemy, będą sobie to pałaszować. I mówię, nie żadne markety. Jeżeli mamy dostęp do ogródka, na pewno nie będą miały rozwolnienia, nie otrują się, bo tam ktoś mi też mówił, żeby tak nie robić, że to odchorują. Nie, jedzą, wcinają, kał fajny, zbity. Także tak to wygląda. Uciekał też mi jeden samczyk, 7, no tak powiedziałem, samczyk z młodych gołębi, 7, 3, 7, 5, ale znalazłem na niego metodę. Samiczką też tu tego jarmużu damy. Trochę za mało przyniosłem dla młodych, ale zaraz trochę podskopiemy samicą i młodym też damy, a zaraz dorzucimy jeszcze. 7, 3, 7, 5 uciekał. Rano, jak na przykład po południu robiliśmy oblot, to te gołębie nam, ten gołąb gdzieś chodził i co najgorsze, to przychodził dopiero po godzinie, po półtora, ale on już nam raz wrócił najedzony. Daliśmy tam TKK I ten gołąb, bałem się, że on tak będzie sobie chodził, te bakterie nam tu roznosił z jednego gołębnika drugiego. A jeżeli już ma tutaj swój domek, no to niech, o właśnie, to jest ten, który tak wcina ten jarmuż, czyli ten gołąbek. I wpadłem na pomysł, że gołębie młode przed otwarciem dostaną 1/3 tego, co powinny zjeść. Wtedy one nie będą tak myślały tylko o tym, o jedzeniu, tylko <laughs> tak, no, moja metoda prób i błędów, że one z chęcią będą latały nie tylko w głowie o jedzenie i o to, żeby się najeść. No i ta metoda się sprawdziła. Gołąb przestał latać, nie wiem, podejrzewam, gdzie on był, ale przestał latać po jakichś obcych gołębnikach, tylko jest już tak w 1/3 najedzony. Chętnie schodzą z powrotem i dojadają się do syta. Co jeszcze z takich fajnych sukcesów? Jeszcze skoczę może po ten jarmuż. Albo za chwilę. W każdym razie z takich moich jeszcze małych sukcesów to sąsiad przyniósł nam w takim stanie agonalnym gołębia z oddziału tam z Leszna, dokładnie to był czacz, gołąbek młody, młodziutki, taki szpaczek i bez żadnego znacznika. Tylko była obrączka, no wiadomo, oddziałowa. Postanowiłem, że no, zadzwonię tam ze strony, znalazłem sobie numer do osoby zajmującą się stroną oddziałową. No i zadzwoniłem do pana. Pan szybko ustalił właściciela, komu wiadomo, komu tam rozdał obrączkę. No i co? I <laughs> pan odezwał się do mnie, powiedział, że ten gołąb mu odszedł, nie był na żadnym treningu, tylko odszedł sobie od domu, chyba go pogonił tam jastrząb. I powiedział, że jak będzie gotowy do tego, żeby lecieć, to może spróbujmy, żeby on wrócił. No, byłem przekonany, że ten gołąb sobie nie poradzi, bo to jest przecież młody gołąb i jeszcze raz, że tylko odszedł od domu, nie była żadna wywózka. Jeszcze miał iść pod wiatr i no bo to miał lecieć na zachód od nas, że nie dojdzie. No a co się okazało? Gołąbek tam z Czacza, 505, pamiętam numer, był bardzo łatwy. Założyłem mu swój znacznik z numerem telefonu i czekałem na odzew właściciela. No pan zadzwonił, nie wierzyłem, że ten gołąb sobie poradził, a w każdym razie zapytałem się, co tam charakterystycznego zobaczył. No pan powiedział, że założyłem mu znacznik z numerem telefonu. No to już uwierzyłem, że tak jest. Wszedł do nas też dwuletni samczyk ze Śląska i roczna samiczka Łochów, o ile się nie mylę, zza Warszawy. Oba te gołąbki udało się odbudować z lotu ze Świnoujścia. Jeden szedł, lot był ze Świnoujścia, drugi chyba ze Szczecina. W każdym bądź razie no trochę im się pobłądziło. Przygotowałem je tak jak umiałem do lotu.
Karma gruba, taka dosyć szła, odbudowująca. Przed całym lotem dostały ryżupady, po strzykawie glukozy, no i hodowcy zameldowali, że gołąbki dotarły. Dla mnie, osoby nielotującej, mega, mega sukces, że te gołąbki sobie poradziły i że im pomogłem. Także tak to wygląda. No, tyle się opowiedziałem. U nas tak wszystko tak jak było po staremu. Nie lotujemy. Bawimy się opieką nad tymi gołębiami. Nic nie straciliśmy, oprócz jednego, który prawie zginął, że tak powiem. Jest to gołąbek. Pokaż się, misiu, gdzie ty jesteś. Gołąbek, który przychrzanił w druty. A, to jest ten drugi na siodełeczku. Z drugiej strony widać, jak ma tutaj chyba rozciachane. Gdzieś przyrąbał w druty i przyszedł taki pokancerowany. Nie wiedziałem, co mu jest, ale okazało się, że szybko go tam przepłukaliśmy wodą utlenioną. Posypałem całą ranę doksycykliną. Zasklepiło się fajnie. Gołąbek 3 teraz nie pauzuje. Dzisiaj tylko tak wyszedł na dach, ale przestraszony jest, także nie będziemy go na siłę wyrzucać. Niech on sobie odpocznie, dojdzie do siebie fajnie, że nie zginął, tylko że jest z nami. Pójdę jeszcze po ten jarmuż, może liścia buraka rzucimy, bo widzę, że chętnie jedzą. A tak właśnie skończył się lot z uderzeniem chyba w linię wysokiego napięcia. Dobrze, że przeżył, ale widzę, że rana się zasklepia. Nie ma tam żadnego ropienia. Siedź, miśku. Żywy. Będzie żył. Pójdziemy po ten jarmuż. Tak, dorzuciłem jarmużu, ale jeszcze chciałem opowiedzieć, bo są u nas osobno samce, osobno samiczki. Nie ma tworzenia się par wśród samców, wśród samic. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, czy już kiedyś o tym mówiłem, z piątku na sobotę jest wspólny oblot i noc spędzona razem, a w tygodniu teraz jeszcze dodatkowo, na przykład z wtorku na środę, wieczorny oblot, gołąbki oblecą, wchodzą wszystkie, wtedy też puszczam samce, samice, młode wszystko razem, także one się cieszą z godzinę, może nawet lepiej też polatają razem. I jak wejdą do środka, to w miski mają już cele pootwierane, miski normalnie poustawiane. Skoczą sobie do środka i 20 minut gołąbki sobie siedzą razem. Wtedy dopiero rozdzielam, odrzucam samicę I one zostają razem. No, gdyby były chyba rzadziej pokazywane, to podejrzewam, że już byłoby tam lesbijstwo i tak dalej. Także tak to wygląda, a tak to fajnie nie tworzą się pary, nie ma żadnego tam zbierania jajek czy jakiegoś gruchania. Zbliża się piątek, gołębie zupełnie inaczej się zachowują, a teraz jeszcze dodatkowo jak raz w tygodniu je po oblocie zostawię i są tak jakby pokazane, nacieszą się sobą, także uspokojone, fajnie to się sprawdza. No co, to chyba tyle. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć, do następnego.